Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep. Tak walczę na pięści, nie jakbym w próżnię uderzał, ale umartwiam ciało moje i ujarzmiam, bym przypadkiem, będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony. No, twoje i moje ciało nie ma sumienia. Ciało tak naprawdę nie rozumie, co to sumienie. Nasze ciało ma tak naprawdę tylko swoje pragnienia. No, pierwsze to pragnienie jedzenia. Jeśli mu tylko na to pozwolisz, będzie tak długo jadło, aż pęknie. <laughs> Drugie to pragnienie wygody. Jeśli tylko mu na to pozwolisz, będzie chciało tylko leżeć na kanapie, oglądać telewizję, jeść popcorn i popijać kolą. No i trzecie to pragnienie seksualne. Jeśli mu tylko na to pozwolisz, stanie się rozwiązłe i niepohamowane. No, dlatego musisz, jak czytamy, swoje ciało umartwiać i ujarzmiać. Jak dzikiego mustanga. Faktycznie czynisz to do końca twojego życia. I wiesz co? Duch Święty za ciebie tego nie uczyni. Jeśli jednak będziesz Jemu się poddawał i traktował swoje ciało, tak jak Boże Słowo mówi, abyś je traktował, wtedy ono będzie tobie posłuszne, a nie ty jemu. I wtedy będziesz chodził według ducha. Nie będziesz pobłażał żądzy cielesnej. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.